Witajcie u Krisa w ogrodzie, właściwie w ogródku, ale tak się ta seria tutaj nazywa u mnie na kanale. Dzisiaj właściwie nagrywam ten filmik pod koniec sierpnia. Pogoda taka w kratkę i słońce i chmury. Można powiedzieć, że temperatura gdzieś w granicach takich ponad 20 stopni Celsjusza w cieniu. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co tutaj mi urosło, wyrosło, jak tutaj moje warzywa i kwiaty się prezentują. Tutaj widzicie fasolkę szparagową. Ona już ma tutaj jakieś owoce. Ja oczywiście w tym roku dość późno wszystko siałem, można powiedzieć, i te zbiory nie są jakieś takie zadowalające. Zresztą zobaczycie sami. No i fasolka mam, tutaj miałem 4 rodzaje, gatunki, ale chyba 3 mi tylko wyrosły. Później jeszcze dosiewałem. Jak widzicie, ten jeden gatunek tutaj jest taki dość wysokopienny, nawet te tyczki, czy tam te paliki miałem takie dwumetrowe, a ta fasolka jeszcze wyżej chciała iść, ale już niestety się skończyły i musiała się zawinąć, można powiedzieć, w dół. No i tutaj mamy fasolkę zieloną, już taka fajna do zbiorów jest. Jeszcze jest taka fasolka fioletowa. Akurat Wam tam nie pokazałem tego. No a tutaj pienna to będzie taka podłużna, płaska, żółta. No ale na razie tylko same kwiaty, żadnych na razie owoców nie ma. Tutaj sobie dosiałem troszeczkę koperku młodego. Właśnie, no jeszcze trochę musi tutaj podrosnąć, ale fajnie tutaj wyszedł. Przeważnie zawsze mrówki tutaj podkopują te korzenie. No i potem nasz koperek usycha. Tutaj mam jeszcze taki, zostały jakieś pojedyncze sztuki koperku takiego, czy tam kopru, takiego właśnie do kiszenia, ale zostawię sobie to chyba raczej na nasiona, bo już ogórków raczej w tym roku nie będę kisił. Tutaj mamy buraczki. Buraczki tutaj siałem dwie takie odmiany. Na razie można powiedzieć, że tutaj no nie ma jakichś takich wielkich okazów tych buraczków. Jeszcze na pewno trochę podrosną, ale nie będzie jakoś tak super, super fajne zbiory nie będą. Tam nawet mi się trafił, jak widzicie, chyba pastewny burak, bo jest zupełnie inny niż wszystkie. Ostatnio też z buraczków właśnie robiłem botwinkę, czy boćwinę, czy różnie to tam nazywają, taką zupę. Także możecie taki filmik z takim przepisem znaleźć u mnie na kanale.
Był też live na żywo, ale też jest normalny taki krótszy filmik właśnie z tą zupką. Bardzo fajna zupka. Tam mamy dynię. No, dynia w tym roku jakoś tak słabo mi rośnie, praktycznie w ogóle nie urosła i owoców żadnych nie ma. Tutaj troszeczkę taki malutki zagonik ziemniaków miałem. Tutaj już część, powiedzmy takie półtorej rządka ziemniaków wykopałem, ale bardzo malutko i malutkie ziemniaczki są. Tutaj już mi te zielone części pousychały w większości. Można powiedzieć, że niektóre są jeszcze takie lekko zielonkawe, o jak tutaj, no ale nie wiem, czy to już należy wykopywać wszystkie ziemniaki po prostu, czy jeszcze można je w ziemi tutaj zostawić, czy one w ogóle będą rosły dalej, czy nie. Możecie mi dać znaka w komentarzach, jak z tymi ziemniaczkami tutaj powinienem postąpić. Tutaj mamy gnojówkę z pokrzywy, w takiej dużej beczce mam, a tutaj mam gnojówkę z rabarbaru do podlewania borówek, które tam później Wam pokażę. I filmiki też było odnośnie sadzenia, jak ja tutaj sadziłem te borówki. No a tą gnojówką z pokrzywy właściwie podlewam wszystkie warzywa i też kwiaty. Bardzo fajny, wdzięczny i tani nawóz do podlewania, taki naturalny. A tutaj mamy pietruszkę i też jakby z dwóch gatunków siałem, dwa gatunki. No i jeden, jak widać, ładnie tutaj wyrósł, no ale tych korzonków jakby chyba nie będzie za dużo. Jedynie chyba na natkę. A tam ta druga część, można powiedzieć, ten drugi gatunek, tam jakieś pojedyncze sztuki powschodziły. A tutaj mamy pasternak. Pasternak też dość późno siałem, przez to takie słabe też zbiory będą chyba raczej. Ale jak widzicie, różnica pomiędzy pasternakiem a pietruszką jest duża, przynajmniej w naci. W korzeniu za bardzo się nie różni, ale też można zauważyć różnicę. Takie filmiki też dwa powstały u mnie na kanale są, można je znaleźć. Jakby ktoś chciał zobaczyć różnicę pomiędzy pasternakiem a pietruszką. Na pewno Wam jakieś linki też pozostawiam w opisie, także zaglądajcie do opisu filmu. Także tam też będą różnego rodzaju właśnie takie odnośniki, linki do innych filmów. No i tutaj przechodzimy dalej. Tutaj mam taki właśnie system nawadniania zrobiony. To jest jeden zraszacz z czterech właściwie punktów, ale najlepiej właśnie jakby były tutaj trzy takie punkty zraszające. Wtedy jest najbardziej takie efektywne. A tutaj moja cebulka. Zobaczcie, już powinienem tutaj ją można powiedzieć, wykopywać, bo już ten szczypior usechł. Także tam miałem szarotkę. Tutaj mam też to, co Wam teraz pokazuję, to z nasionek mi urosło, ale tylko jeden gatunek, chyba ta biała właśnie cebula urosła. No a tutaj inne gatunki, tutaj jest chyba biała i czerwona, i żółta, przepraszam, cebulka. One są takie nieduże, ale dla mnie to w zupełności wystarczy. No nie ma jakichś takich gigantycznych jakichś cebul, żeby jakoś porosły. Tylko wiadomo, ja tutaj nawożę tym, czym widzieliście, żadnymi sztucznymi nawozami nie sypię. No, chcę mieć po prostu tak dość ekologicznie. Także już większość tutaj cebulek mogę wykopać, wysuszyć, no i w siatkę i do piwnicy. Jeszcze te, które mają szczypiorek, to je tutaj zostawię, żeby trochę jeszcze uschły. Ten szczypior jednak usechł i wtedy dopiero je wykopię. A tutaj mamy marchewkę. Marchewka bardzo ładnie w tym roku urosła. Nie jest jakaś gigantyczna, ale też nie jest jakaś malutka. Także marchewka jest bardzo fajna i te korzonki ma naprawdę fajne. Także jak tutaj widzicie to. Następnie tutaj mamy dalej cukinię. Cukinia, powiem Wam szczerze, też widzę na razie jeden owoc jest. Tutaj nawet taki nie za duży. Dużo kwiatów, jak widzę, duże liście, no ale jak gdyby owoców za dużo nie będzie. Bo to też już przychodzą takie chłodniejsze dni i z cukinii raczej, cukinia raczej dalej tutaj nie będzie rosła. Tutaj też mam cukinię, ale jakaś taka nie urosła w ogóle. Praktycznie była tak samo siana jak tutaj te wcześniejsze. No a tutaj mamy kanny, te kwiaty, no jeszcze nie kwitną, można powiedzieć, ale też nierówno rosną, jak widzicie. Tam są niższe, to są wyższe. No takie trochę, można powiedzieć, ubogie te kanny. A tam dalej mamy rabarbar. No a tutaj jeszcze mam seler. Seler też taka nieduża. Właściwie praktycznie korzenie nie ma. <laughs> Najbardziej to chyba te listki, ta natka tak urosła. No i tutaj, no to jest efekt wszystko, wiecie, późnego siania i sadzenia, bo to wszystko też ja tutaj sam wysiewałem te sadzonki. Pory znowu dość ładne. Na razie żadnych tutaj robaków nie widzę. Fajnie właśnie podlewać tą właśnie gnojówką z pokrzywy. Podobno się wtedy te robaczki, które wchodzą w por, się nie pojawią.
Także podlewam tutaj tym nawozem. No i na razie jest ok. Tutaj mam właściwie głównie porę zimową. No i tam też jeszcze troszeczkę było pory letniej, za chwilę Wam pokażę. A tutaj posiałem bób, no ale też kwiaty są. Bobu raczej nie będzie, to tak już też bardzo późno siałem. No a tutaj mamy tą letnią odmianę tego pora. Tam parę sztuk tylko mam. No także on się praktycznie za bardzo nie różni, ale niestety nie możemy go tutaj zostawić na zimę. No ten jest troszeczkę jakby wyższy urósł, a tam ten letni, a ten zimowy jest taki jakby niższy i więcej ma tych liści. No a tutaj jeszcze mam ogórki. Ogórki też w tym roku jakoś tak słabowo. Ja tak zawsze co roku raczej nie sieję ogórków, ale w tym roku mówię, posieję, zobaczę, co z tego będzie. Na razie tylko dwa ogóreczki zebrałem. Kwiatów tutaj jest dość sporo, ale no, owoców można powiedzieć za dużo nie widać. Są jakieś tam malutkie takie zalążki gdzieś tam tych naszych ogóreczków. No ale nie są jakoś to takie giganty. Może jeszcze coś tam urośnie z tych moich ogórków. No zobaczymy. Chociaż mówię, jak już zimniejsze dni nadchodzą, to już te nasze moje ogóreczki tutaj raczej już nie będą rosły. Jakby to może gdzieś było w folii, to może tak, no ale tak to nie. A tutaj mam śliwkę. Ona jest taka okrągła śliwa, nie powiem wam jaki to gatunek. Ta śliwka właśnie była wyhodowana z pestki, to drzewo. No i widzicie, jak ładnie tutaj rośnie sobie. To jest taka okrągła śliwka z takim lekkim zabarwieniem fioletowym. A tutaj jakieś zwierzątko sobie chyba podjada mi śliwki i tak ładnie tutaj zostawia pestki. Też Wam chciałem właśnie to pokazać. To takie dziwne zjawisko, myślę, że to jest wiewiórka, ale nie mam pewności. A tutaj mam kwiatki. To są takie kwiatki jak mieczyki. No tutaj mam taki właśnie, widzicie, nie wiem czy to fioletowe, różowe, takie coś, taki odcień jakiś bardziej fioletowy chyba, nie? No a tutaj sobie zostawiłem jedną porę z zeszłego roku, która właśnie przerosła i puściła ten kwiat taki. No myślę, że tutaj będę miał z tego nasiona, także jeszcze chwilę poczekam, aż troszeczkę jeszcze bardziej tutaj mi dojrzeje to ten mój kwiat. No i postaram się z tego uzyskać właśnie nasiona pory. To jest pora właśnie zimowa, także na razie jeszcze chyba chwilę. No muszę tego pilnować, żeby te nasionka później mi gdzieś tam nie wyleciały. Nie wiem, to robię pierwszy raz, także tak trochę doświadczalnie. No a tutaj mam pomidorki, też takie kiepskie, bo też późno sadzone były, też wszystko ja siałem.
w tej mojej mikroszklarni. No i winogrono, za chwilę Wam też pokażę to wszystko. A tutaj miałem posiane, tutaj akurat koperek wszedł mi, bo też dosiałem, ale trochę mi tutaj koty porozwalały, mimo że te patyczki były, to i tak gdzieś tam się ten kot swoją łapką tutaj dostał. No i tam jeszcze miałem majeranek i cząber, ale w ogóle nie wszedł. No i tutaj pomidorki, jak widzicie, choroba niestety na pomidory, ale mi wchodzi już powoli, bardziej na owoce na razie widzę, bo tak na krzaczkach to no tam gdzieniegdzie widać, że są żółte te liście, to musiał to wszystko, muszę to poobrywać, poodcinać, ale jak widać na tych większych takich pomidorkach, właściwie takich krzaków tutaj z takimi większymi mam chyba pojedyncze sztuki, bardziej są takie mniejsze, właśnie te koktajlowe, czy tam szary. Tych tutaj troszeczkę będzie. Jak widzę, na razie są takie zielonkawe, tam parę było takich czerwonych, to już zerwałem. A tam właśnie już wchodzi ta choroba grzybicza, tak jak to nazwać. Można to pryskać, co tydzień powinniśmy pryskać takim roztworem, najlepiej z drożdży takich, no do pieczenia, tak? Takich świeżych oczywiście. No a tutaj niektóre krzaczki mi się przełamały, nie wiem, czy też choroba tam weszła, bo też takie suchawe. Tutaj dwie sztuki. No ale to mówię, to pomidorów już raczej w tym roku za dużo nie będzie. Mówię, to jest efekt wszystko późnego siania i sadzenia, nie? No a tutaj winogrono, ale na winogrono też tutaj w tym roku nic nie pryskałem. No i też ta choroba na kiście tutaj na winogron też wchodzi. To też jest jakaś choroba grzybicza, tak? Taki nalot ma już powoli. Na razie jeszcze nie jest jakiś biały, ale no ale już wchodzi ta też zaraza. Wszędzie, jakby to można powiedzieć, się pojawia. Przez taką pogodę też. A tutaj widzicie te punkty do podlewania. Tutaj mam dwa, tam mam kolejne dwa, ale te tutaj, gdzie pomidory są, to są jakby odłączone. One są wbite, ale nie podlewają także. A tutaj rukola. Rukola już dość mocno tak przerosła. A tutaj jeszcze widzicie turki, kwiatki ładnie rosną. Też już część takich jakichś tam przerośniętych powinienem tutaj powycinać tych kwiatków, ale no niestety czasu zawsze jest za mało, żeby wszystko ogarnąć. To też mnie musicie zrozumieć, nie jestem tutaj cały czas. Teraz trochę urlopu mam, także, ale to i tak jest wszystko za mało. A tutaj te kwiatki już przerosły. Nie powiem Wam, jaki to gatunek, nie pamiętam, ale one praktycznie cały czas w tym roku, w tym miejscu tutaj jakby je rozsadzam, rozmnażam z tych później uschniętych nasionek. Wsadzam i tak ładnie rosną. A tutaj lawenda, takie trzy krzaczki, właśnie też samosiejki, które przesadziłem z innego miejsca. One już też ładnie tutaj się przyjęły i rosną.
Także możecie sobie wcześniej zobaczyć wcześniejsze filmy, jakie były małe, a teraz jakie porosły. Także jest cała seria u Krisa w ogrodzie. A tutaj mam taki ładny żywopłotowy <laughs> krzaczek, chociaż ma dużo kolców. I też nieraz się zastanawiam, czy może go tutaj nie wyciąć, bo przy przycinaniu i później przy zbieraniu tych gałązek bardzo mocno koli, trzeba uważać. No a tutaj mamy moje róże, ale te róże się czuję taki trochę oszukany, bo jakby takie jakieś dzikie były te róże. Nie wiem jak to wyszło, dlaczego takie, ale no wiecie. Tutaj mamy tak, borówki. Jedna borówka mi uschła, nie wiem dlaczego. Wszystkie inne się przyjęły, no ale ta jedna niestety. A nie wiem, czy tam widać było, ale tam gdzie palcem pokazywałem, uschła. No a tutaj lawenda też. To jest ta wcześniejsza lawenda, która właśnie dała te samosiejki, od której właśnie powstały tamte lawendy. A tutaj mamy dalię. Jeden gatunek mam taki dalii. Taka ona jest taka dość wysoka, wysoko, wysoko rosnąca. Ona tak dorasta mniej więcej do około 2 metrów i przeważnie zawsze się tak pokładzie. Trzeba ją właśnie jakoś w jakiś sposób może obwiązać i podeprzeć, żeby się właśnie tak nie rozwaliła, można powiedzieć, na boki. No to tak widzicie, tak to jest. No. Także te niektóre suche tutaj, te kwiatki powinienem też tutaj powycinać, ale jak wam mówię, no nie mam za bardzo czasu na wszystko, żeby tutaj... A chwastów w tym roku bardzo dużo rośnie, także przez te właśnie ciepłe dni, no i te deszcze, które są, tak można powiedzieć, cyklicznie się powtarzają. Nie? No a tutaj jest drugi gatunek dali, taki mniejszy, niższy, on bardzo malutki jest, to taki można powiedzieć, że trochę więcej niż pół metra urośnie. No i taka kula, jak widzicie, się utworzy z tych liści. Te kwiatki są też takie drobniejsze. No a tutaj mam poziomki. Poziomki też różnego rodzaju tutaj są, znaczy różnego, wielkościowo można by powiedzieć tak. Czyli są mniejsze krzaczki, większe. Też je tutaj już rozsadzałem, żeby jakoś tak się rozrosły inaczej, no ale niestety jakoś tak słabawo tutaj wszystko to rośnie. No a też są tutaj, jak widzicie, owoce. Także jak ktoś poziomki lubi, to taki można powiedzieć owoc, czy tam krzaczek taki mało wymagający. Chociaż też tutaj trzeba zawsze, jak wiecie, nawozić wszystko, bo bez tego nic nie urośnie.
Ale starajcie się właśnie nawozić to, można powiedzieć, nie chemicznie bardziej, a tak ekologicznie. A tutaj mój trawniczek ładnie przystrzyżony. Mchu tutaj w tym roku nie widzę na razie. Zawsze też walczę tutaj z różnymi rodzajami chwastów, które się tam pojawiają, także na bieżąco też tutaj tak staram się właśnie wytępiać, żeby mój trawnik właśnie był ładny. No i co, to dzisiaj na tyle. Ja dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną, że oglądaliście kolejną część z tej serii. Zapraszam Was oczywiście do opisu tego filmu, tam na pewno będzie trochę więcej linków i oczywiście wcześniejsze też linki do wcześniejszych tej serii, tych filmów, czyli U Krisa w ogrodzie. No i zapraszam Was do oglądania innych moich filmów na kanale, kulinarnych i nie tylko, podróżniczych. Za dzisiaj Wam oczywiście dziękuję. Jeżeli Wam się podobał taki filmik, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Ja za dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.